Diablo. Z Bieluniem pierwszy raz spotkałem się koło października dwa tysiące trzeciego roku. Był to początek pierwszej klasy liceum w dobrej szkole. Muszę od razu zaznaczyć, że nie miałem problemów z gimnazjum. Średnia w okolicach cztery zero. Mi wystarczy, choć wiem, że mogłem więcej. Znajoma, którą poznałem parę miesięcy wcześniej, powiedziała, że zna roślinę, po której ma się fajny trip, haluny i tak dalej. Jako że lubię testować różne substancje, pomyślałem, czemu nie, to tylko jakaś roślina, pewnie trip, połączenie mery z grzybkami. Następnego dnia przyniosła mi takie okrągłe opakowanie, w którym zwinięty jest film do aparatu fotograficznego, pełne małych brązowych nasionek. Byłem wtedy ze znajomym. Powiedziała, żeby nie łączyć tego z alkoholem, pomachała i poszła. Spróbowaliśmy po parę ziarenek. Smak gorzkie, wręcz skręcające twarz. Nie dało się przełknąć. Wiesz co? Winko słodkie, zimne. Podzieliliśmy zawartość opakowania na dwa. Zjedliśmy, popiliśmy winem. Po jakichś trzech godzinach całkowitego braku jakiejkolwiek reakcji organizmu na zażytą substancję, po krótkiej konsultacji doszliśmy do wniosku, że ten cały bieluń to jakaś ściema i poszliśmy do domów. Tak, wszedłem, zjadłem coś, umyłem i poszedłem spać. Było coś koło godziny dwudziestej trzeciej, może dwudziesta trzecia trzydzieści. W nocy wstałem z pełnym pęcherzem, około pierwszej, drugiej godziny w nocy. Wszedłem do toalety, usiadłem na muszli i siedziałem może z dziesięć piętnaście minut. Cały czas plułem na dywanik pod muszlą, choć nie miałem śliny. Usta były całkowicie suche, gardło ściśnięte, bolało. Nagle otworzyły się drzwi i zobaczyłem swoją mamę, która pyta, czemu nie śpię. Nie potrafiłem odpowiedzieć. Z moich ust wydobywał się bełkot. Słyszałem siebie, widziałem, że coś nie tak mówię, ale nie potrafiłem powiedzieć poprawnie nawet jednego słowa. Po cichu i jakby z oddali docierał mnie głos mamy krzyczącej do ojca. Dzwoń po karetkę! On coś brał! Dzwoń! Chwila powrotu. Siedzę na łóżku, w ręku trzymam nóż i widelec, a przed sobą mam pyszną, smakowitą i pachnącą jajecznicę, więc kroję kawałki i jem. Nagle dochodzi do mnie jakaś dziwna informacja o tym, że rodzice wezwali karetkę. Nóż i widelec zniknął, a jajecznica okazała się żółtymi kółkami na pościeli. Znów straciłem świadomość. Szpital. Pamiętacie obrazy z filmów, jak wiozą kogoś na łóżku przez korytarz, a przed oczami przelatują mu długie, białe jarzeniówki. Dość dziwny widok w takim stanie, mdłości. Chciało mi się zwrócić jajecznicę, ale co to, trawa, łąka, motyle, o, i jelonek, jak słodko. Oddział dziecięcy. Tego napisu już nie widziałem. Znów dobiegł mnie cichy głos mówiący. Ten pewnie z tej samej imprezy. Połóżcie go obok tamtego.
Parkując łóżkiem na swoim miejscu zobaczyłem kumpla, tego, z którym jadłem nasiona, leżącego dwa łóżka dalej. Uśmiechnąłem się, uniosłem dłoń i straciłem świadomość. Rano bardzo się ucieszyłem. Dostałem na śniadanie świeży bochenek chleba, tylko jakiś taki gumowy i cały obsypany mąką, niesmaczny. Szpitalna pościel. Po niesmacznym śniadaniu postanowiłem pójść na spacer. Wziąłem kumpla za ramię, stojak na kroplówkę i poszliśmy zwiedzać. Bardzo się cieszyłem, gdy zobaczyłem przez okno dzieci bawiące się na huśtawkach i w piaskownicy. Recepcja i dwie grube pielęgniarki. Niestety coś mnie złapało i odprowadziło do łóżka. Budzę się, znów ciemno, ale przecież miał być dzień. Patrzę na lewo, siedzi mój kumpel. Uśmiecham się do niego, biorę pilota. Telefon komórkowy ze stołu i klikam jakiś guzik, celując telewizor. Pusta, biała ściana. Co ciekawe, razem z kumplem widzieliśmy te same kanały i rozmawialiśmy na ich temat. On mówił, żeby zmienić na coś innego, ja komentowałem jakiś film. On się ze mną zgadzał. Po pewnym czasie uznaliśmy, że nic ciekawego w tej telewizji nie ma. Wyłączyłem T V i zasnąłem. Po prawej stronie, leżąc w łóżku, była umywalka, a nad nią małe okienko z takim jakby kafelkowym parapetem. Pielęgniarki mogły zaglądać. Na tym parapecie siedziały trzy krasnalki i paliły fajki. Pomyślałem sobie, że się też chce palić, więc zapytałem, czy mnie poczęstują, a one na to, żebym sobie sam ułamał i pokazały na urządzenie z mydłem, z takim grubym plastikowym drążkiem, po którego naciśnięciu mydło jest wyciskane. Więc co? Poszedłem, ułamałem ten drążek, tak naprawdę nie ruszyłem się z łóżka i zacząłem palić. Miał smak waniliowy, dałbym se łeb uciąć, że to wanilia. Kolejne przebudzenie i znów, gdzie są fajki? Patrzę na lewo i widzę na szafeczce dwa łóżka dalej. Zszedłem z łóżka, wlazłem pod nie i zacząłem się czołgać w stronę paczki z papierosami. Doszedłem do nich, ściągnąłem paczkę, wciągnąłem fajkę, wsadziłem do ust i poczułem, jak ktoś podnosi mnie z ziemi. Mama kumpla, która pilnowała nas przez noc, w ręce trzymała chusteczki do nosa, a w ustach mam jedną z nich. Jakiś czas później postanowiłem się upić, więc wciskałem sobie do welfronu, takiej igły wbitej w żyłę, najczęściej na dłoni lub nadgarstku przyklejonej plastrem, mydło, to co paliłem, bo przeczytałem na opakowaniu, że zawiera spirytus. Ze ściany wychodził jakiś starzec. Widok z łóżka był jak z World Trade Center, ogromna wysokość. Podejrzewam, że wszystkiego nie pamiętam. Nie mogę sobie przypomnieć momentów, w których jadłem. Może nie jadłem, cały czas byłem pod kroplówką, ani kiedy siku robiłem. I ja i kumpel doszliśmy do siebie mniej więcej w tym samym czasie. Cała halucynacja, stany lękowe, euforie, brak kontaktu z otoczeniem, wizje, schizofrenię trwały trzy dni, siedemdziesiąt dwie godziny. Po czterech dniach wyszliśmy ze szpitala. Jakieś trzy dni później, kładąc się spać, widziałem za oknem odbijającym się w lustrze postać starca, tego co na ścianie w szpitalu wychodził.
Szary człowiek z długą szarą brodą, laska w dłoni i kapturem opadającym na twarz. Przestraszyłem się jak dziecko, wybiegłem z pokoju i położyłem się koło mamy. Nie pytała, co się dzieje. Z opowiadań rodziców wiem, że dużo kląłem, choć nie pamiętam, żebym cokolwiek mówił poza rozmową przy telewizorze. Przez trzy dni próbowałem pluć śliną, której nie miałem. Podejrzewam, że chciałem się pozbyć tego ohydnego, gorzkiego smaku z ust. Minęły trzy lata. Kiedyś byłem dobrym uczniem. Aktualnie zawaliłem dwa lata. Pierwszą liceum, w której to się stało, i drugą, już w innej szkole. Mam problemy z zapamiętywaniem większych ilości informacji. Przewaga pamięci krótkotrwałej. Czasem stany lękowe. Na przystanku autobusowym na przykład. Wydaje mi się, że wszyscy na mnie patrzą, że wiedzą, o czym myślę, lub na dyskotece czuję się zagubiony, nie wiem, co mam zrobić, nie rozumiem, co ktoś do mnie mówi. Według lekarzy dawka, którą przyjęliśmy, mogła zakończyć się śmiercią lub mógłbym zostać rośliną, gdyby nie płukanie organizmu, jakie zaserwowali nam w szpitalu. W ogóle najpierw trafiliśmy na O J O M, z którego ludzie zazwyczaj schodzą. Nie polecam tego środka jako coś do zabawy. Nawet jeśli ktoś się bawi w jakiś tam szamanizm, czary, voodoo czy inne takie akcje, niech wie, jakie to niebezpieczne i że ze stanu, w którym widzisz łąkę, ptaszki i sarenki, możesz już nie wyjść, zostać w niej na rok, dwa, dziesięć lub na zawsze. Miałem dużo szczęścia, że przeżyłem i że Bieluń pozostawił na mnie takie małe znamie, bo mogło być naprawdę dużo gorzej. Pamiętajcie, nie jestem żadnym profesorkiem, który naczytał się bzdurnych książek, poszperał w necie i myśli, że wszystko wie. Przeżyłem to, próbowałem, czułem działanie Bielunia. Jestem zwykłym kolesiem takim jak wy, mam dziewiętnaście lat, lubię się bawić, lubię dziewczyny, ale przede wszystkim kocham życie, tak jak wy. Przeczytajcie to, co napisałem, najlepiej cztery razy i zastanówcie się, czy warto, zanim połkniecie te małe, brązowe, gorzkie ziarenka.